Zapiszcie się na kanał, włączcie dzwoneczek i przygotujcie się na kolejną historię pełną emocji, tajemnicy i zwrotów akcji. W pierwszych chwilach panowała cisza, taka gęsta cisza, która zdaje się przyklejać do ścian, cisza, która nigdy nie powinna istnieć w domu z niemowlęciem. A jednak była tam, wypełniając każdy zakamarek luksusowego penthouse'u, Ricardo Azevedo, milionera, którego São Paulo znało jako geniusza technologii, a jednocześnie człowieka zdruzgotanego przez życie. Noc wydawała się nie mieć końca. Na zewnątrz budynki przy Avenida Paulista mrugały jak odległe strażnice, ale nic nie mogło dosięgnąć ciężaru tamtej nocy. Ricardo stał pośrodku salonu, jedynie niebieskie światło nowo zamontowanej kamery oświetlało jego twarz. Ręce mu drżały, klatka piersiowa falowała między przyspieszeniem a pustką, a oddech zdawał się zbyt uwięziony, by uciec. Właśnie nacisnął play na nagraniu. Po raz pierwszy zebrał w sobie odwagę, żeby to zrobić. Obraz zaczął się pojawiać, powoli, ziarnisty, pokazując pokój dziecka. Łóżeczko, fotel, słabo świecąca lampka. Dla każdego innego byłby to zwykły widok. Ale dla Ricardo ten kadr niósł głęboki strach. Poczuł, jak gardło mu się zaciska, jakby miał za chwilę zobaczyć coś, co na zawsze zmieni jego życie. Ale zanim nadeszła tamta noc, zanim ukryte kamery, zanim prawda eksplodowała, wszystko wydawało się prawie w porządku. Wszystko zaczyna się tamtego poranka kilka tygodni wcześniej, kiedy São Paulo budziło się w swoim zwykłym hałasie klaksonów, syren i pośpiechu ludzi. W luksusowym penthouse'ie Ricardo świat zaczynał się jednak od czegoś słodszego, cichego dźwięku klucza obracanego przez Klarę w drzwiachlarzu drzwi służbowych o wpół do siódmej rano. Klara, zawsze ona. Prosty uniform, ciasny kok, lekkie kroki, które nikogo nie budziły. Przynosiła torbę ze świeżym pieczywem i drugą z dojrzałymi owocami. Zawsze się uśmiechała, wchodząc, jakby czuła się częścią domu, choć w rzeczywistości nią nie była. Dzień dobry, panie Ricardo, mówiła tym swoim niskim, a jednocześnie mocnym i delikatnym głosem. Ricardo zawsze odpowiadał zmęczonym skinieniem głowy, ale trudno było ukryć, jak patrzył na Klarę z cichym podziwem. Poruszała się po domu, jakby leczyła rzeczy samymi dłońmi. Prała, sprzątała, uspokajała. Dziecko Benicio zawsze reagowało na nią, jakby rozpoznawało miłość, której jeszcze nie umiało nazwać. On cię kocha, powiedział kiedyś Ricardo, oparty o framugę kuchni z kubkiem kawy w dłoniach. Klara zaśmiała się cicho. Dzieci lubią tych, co mają ciepłe serce, panie Ricardo. Przełknął ślinę. Chciał być tym ciepłym sercem, ale prawda była taka, że Ricardo nosił w sobie całą zimę.
Od traumatycznego rozwodu, pełnego oskarżeń, krzyków, rozpraw i nieprzespanych nocy, próbował być dwoma rodzicami w jednym ciele. Próbował pracować, opiekować się synem, utrzymywać dom w ruchu, panować nad poczuciem winy, że nie jest idealny. W wielu dniach po prostu przetrwał i właśnie dlatego Klara była niezbędna. Znała rytm dnia, znała płacze, znała lęki dziecka, znała milczenia Ricardo. Słuchała, nie pytając, opiekowała się, nie żądając niczego w zamian. To ona trzymała ten dom w pionie. Aż pojawiła się Lorena. Pierwszy raz Ricardo zobaczył Lorenę na eleganckim wydarzeniu biznesowym w centrum São Paulo, pełnym drogich garniturów, kieliszków musującego wina i wyreżyserowanych rozmów. Podeszła z czarującym uśmiechem i głosem, który dla emocjonalnie wyczerpanowanego mężczyzny brzmiał jak miód. To pan jest tym Ricardo z Azevedo Tech, prawda? Tyle o panu słyszałam. Nie był przyzwyczajony do takiej uwagi, do takiego spojrzenia, do takiego intensywnego zainteresowania. Na początku wydawało się to dobre, wydawało się troską, wydawało się losem, ale los bywa czasem tylko dobrze umalowaną pułapką. Kilka dni później Lorena pojawiła się w jego domu. Przyjechała z drogimi prezentami, intensywnymi perfumami i ostrymi zdaniami owiniętymi w słodycz. Klara przyjęła ją uprzejmie, ale z krok w tył. Ricardo natomiast poczuł się dostrzeżony. To niebezpieczne uczucie dla zranionego mężczyzny. Gdy Lorena poprosiła, by podtrzymać Benicia, dziecko natychmiast zaczęło płakać. Ostry, przenikliwy płacz, taki, w którym całe małe ciałko się skręca. Klara próbowała delikatnie wkroczyć. Chyba jeszcze się jej boi, pani Loreno. Ale Lorena uśmiechnęła się. Uśmiechem, który nie dotarł do oczu. Dziecko musi się nauczyć. Klara poczuła dreszcz, ale milczała. Zawsze milczała. Dom przecież nie był jej. A gdy dom nie jest twój, głos też nie jest. I wtedy zaczął się cień. Lorena zaczęła przychodzić codziennie. Przychodziła wcześnie, wychodziła późno, zajmowała przestrzeń, zawłaszczała powietrze w domu. Mówiła do Ricardo, jakby był centrum jej wszechświata, a do Klary, jakby Klara była wymienialną częścią wyposażenia. Bardzo tu jest, prawda? Rzuciła kiedyś Lorena tonem zbyt niewinnym. Aż za blisko domu. Ricardo zaśmiał się niezręcznie. Klara usłyszała to i poczuła ucisk w piersi. To nie był zazdrość, to było przeczucie. I cień rósł. Lorena zaczęła poprawiać Klarę w sprawach, które nigdy wcześniej nie były problemem. Zaczęła brać Benicja na ręce bez wprawy, jakby trzymała coś niewygodnego. Zaczęła zadawać za dużo pytań o rutynę, godziny, decyzje i zaczęła siać wątpliwości w głowie Ricardo. Małe wątpliwości, niewidoczne, ale rosnące jak grzyb na wilgotnej ścianie.
Klara za szybko bierze dziecko, prawda? Nawet nie pozwala ci uczestniczyć, napisała kiedyś wieczorem. Ricardo przeczytał, zmrużył oczy. To nie brzmiało prawdziwie, ale zdanie zostało jak drzazga. Aż nadszedł dzień odkrycia, idealnie wyreżyserowanej sceny autorstwa Loreny. Butelka z chemikaliami zostawiona obok pieluch Benicia. Klara znaleziona tuż potem. Lorena udająca szok. Ricardo zamarł. Spojrzał na Klarę, spojrzał na butelkę, spojrzał na dziecko. Panie Ricardo, ja... Ja nigdy bym tego tam nie zostawiła. Nigdy. Próbowała tłumaczyć Klara, ale cień był już za duży. A milioner, zmęczony, kruchy, zdezorientowany, popełnił błąd, który zmieni los wszystkich. Klara na razie nie chce, żebyś zajmowała się Beniciem. Ból na jej twarzy był jak policzek, który odbija się echem w duszy, ale Klara tylko skinęła głową, bo w życiu ludzi pokornych nie zawsze jest miejsce na obronę. Lorena wygrała tamtego dnia, ale kolejne dni zniszczyły wszystko. Benicio płakał więcej, gorzej reagował. Kurczył się, gdy Lorena brała go na ręce. Klara patrzyła z oddali, zaciskając dłonie, żeby nie wkroczyć. Cały dom wydawał się uwięziony, bez muzyki, bez lekkości, bez powietrza. Ricardo czuł, że coś jest nie tak. Coś, co rosło w piersi jak ciche ostrzeżenie. I wtedy kupił kamerę i zainstalował ją potajemnie. I zrobił pierwsze nagranie. I w końcu nadszedł moment, w którym nacisnął play. Tej nocy, od której zaczęła się ta historia. Wziął głęboki wdech. Obraz się załadował. I to, co zobaczył w pierwszych sekundach, zmieniło absolutnie wszystko. Ricardo nacisnął pauzę. Powietrze przestało wchodzić do płuc. Zamrożony kadr pokazywał coś, czego żaden ojciec nie powinien zobaczyć. Lorena trzymająca Benicia w sposób zimny, mechaniczny, niemal zirytowany. Dziecko machało rączkami w panice, próbując złapać oddech. Dla kogoś z zewnątrz scena mogła wydawać się banalna, ale ojciec rozpoznaje niebezpieczeństwo, zanim stanie się tragedią. Przyłożył dłoń do twarzy i stał tak, czując, jak ciężka fala winy go zalewa. Całe powietrze nocy zamieniło się w beton. Serce ściskało, ręce drżały, cisza krzyczała. Ale musiał zobaczyć wszystko. Musiał zmierzyć się z każdą sekundą. Musiał wiedzieć, co działo się w jego własnym domu, gdy wierzył w kłamstwa. Nagranie ruszyło dalej. Ricardo walczył z instynktem odwrócenia wzroku. Musiał patrzeć. Na ekranie Lorena usiadła w fotelu z dzieckiem byle jak, jakby trzymała niewygodną poduszkę. Jej twarz nie była czuła, nie była ostrożna. Była niecierpliwa, poirytowana, niemal agresywna.
Benicio próbował oprzeć główkę o jej ramię, ale Lorena odepchnęła go gwałtownym ruchem. Uch, chłopcze, przestań z tym dramatem, to tylko kolana, mruknęła z niecierpliwym westchnieniem. Ricardo zacisnął pięści. To nie była tylko chłód. To była obojętność, brak szacunku, niechęć, kolejne obrazy. Klara pojawiała się w tle wiele razy, zawsze mijając korytarz, zawsze spoglądając w stronę pokoju z głęboką, niemal matczyną troską. Nigdy nie wchodziła bez potrzeby, jakby szanowała granicę, którą tylko ona widziała. Za każdym razem, gdy dziecko płakało, odwracała twarz z bólem, powstrzymując instynkt. Ricardo nie rozumiał, dlaczego tego nie zauważył. Jak mógł przeoczyć znaki? Jak mógł patrzeć Klarze w oczy i w nią wątpić? I wtedy przyszła scena, która rozdarła mu duszę na pół. Wideo przesunęło się do popołudnia następnego dnia. Ricardo pochylił się spięty. Ekran pokazał Lorenę wchodzącą znowu do pokoju, tym razem wyraźnie w złym humorze. Trzymała dziecko na rękach pospiesznie, niecierpliwie, jakby miała ważniejsze rzeczy do roboty niż opieka nad kruchym życiem. Benicio zapłakał głośniej. Lorena przewróciła oczami. Płaczże dalej, Boże. Ty się nie męczysz, co? Wtedy Klara pojawiła się w drzwiach z ścierką w rękach. Zrobiła tylko jeden krok do środka. Głos miała jak westchnienie. Pani Loreno, proszę uważać na szyję, on jeszcze nie trzyma główki. Lorena spojrzała na nią przez długą sekundę, sekundę pełną pogardy. Wiem, jak się opiekować dzieckiem, Klaro, idź posprzątaj coś innego. Klara cofnęła się, jakby została popchnięta. Ale zanim wyszła z pokoju, spojrzała na dziecko z tak wielką miłością, że kamera uchwyciła to uczucie na jej twarzy. Uchwyciła też ból. Ricardo znowu zatrzymał obraz. Przycisnął obie dłonie do głowy. Nie chciał kontynuować, ale musiał. I wtedy przyszło nagranie, które rozwiało wszelkie wątpliwości. Lorena chwyciła dziecko za kostki u nóg, do góry nogami. Ricardo zasłonił usta dłonią. Całe ciało mu zlodowaciało. Benicio krzyczał. Krzyczał jak nigdy dotąd. Klara wbiegła w panice, z sercem w oczach. Nie, pani Loreno, nie rób tego! Może się zrobić krzywdę! Lorena się zaśmiała. Śmiała się. Oj, Klaro, nie rób dramatu, to tylko zabawa. Zabawa. Słowo zadźwięczało jak trucizna w uszach Ricardo. Przewijał klatka po klatce. Widział rozpacz syna, widział skrajną kruchość tego małego życia. Widział drżącą Klarę, która nie mogła zareagować. Widział Lorenę taką, jaka była naprawdę, bez maski, bez słodyczy, bez duszy. I widział siebie wchodzącego kilka sekund później, całkowicie ślepego, całkowicie oszukanego. Oddychał z trudem, wina uderzyła z całą mocą. Odsunął Klarę, uwierzył Lorenie. Naraził własnego syna. Zniszczył jedyną osobę, która naprawdę dbała o ten dom.
Zamknął laptopa z hukiem, przycisnął dłonie do twarzy. Płakał bezgłośnie, łzy uwięzione, gorące, naglące, łzy ojca, który zrozumiał, że zawiódł w najgorszy możliwy sposób. Ale poczucie winy nikogo nie ratuje, działanie ratuje. A Ricardo nigdy nie był tak gotowy do działania. Wstał tak gwałtownie, że krzesło się przewróciło. Ruszył do salonu zdecydowanym krokiem. Lorena siedziała na kanapie, przeglądając magazyn mody, jakby już była panią domu. Kochanie, ty... Widziałem. Zamarła. Co... co widziałeś? Kamerę, Loreno. Widziałem wszystko. Cisza, gęsta, całkowita. Jej uśmiech umarł w tym momencie. Mięśnie twarzy zesztywniały, intensywne perfumy nagle wydawały się kwaśne. Ty zainstalowałeś kamerę w pokoju dziecka? Zainstalowałem. Ricardo, to absurd. Mogę cię oskarżyć. Ty odpowiesz za coś o wiele większego. Wtedy zrozumiała. I po raz pierwszy na jej twarzy pojawił się strach. Co ty zrobiłaś mojemu synowi? Co zrobiłaś Klarze? I co zrobiłaś mnie? Próbowała się bronić, mówić, płakać. Ale nie było już obrony. On wszystko widział, zwłaszcza prawdę, którą próbowała zniszczyć. Już wezwałem policję, powiedział Ricardo głosem ciężkim jak ołów. I wystąpię o zakaz zbliżania się do mojego syna. Lorena zbladła. Próbowała uciec, ale nie było dokąd. Ricardo zadzwonił na portiernię. Poprosił o zablokowanie wyjścia. I czekał. Syrena wjechała na górę kilka minut później. Tylko trzy minuty, ale wydawały się godzinami. Gdy policjanci zadzwonili do drzwi, Lorena była już tylko rozpaczą i rozbitą maską. Weszli, wysłuchali Ricardo, obejrzeli fragmenty nagrań i założyli jej kajdanki na miejscu. Ricardo stał, patrzył, ale tak naprawdę nie widział. Wszystko wydawało się odległe, zimne, niesprawiedliwe, prawdziwe. Gdy drzwi wreszcie zamknęły się za nimi i wróciła cisza, Ricardo poczuł, że nogi prawie mu się uginają. Ale zostało jeszcze jedno, najtrudniejsze. Osoba, którą zranił bez powodu. Poszedł do pomieszczenia gospodarczego. Klara była tam, składała pranie, a raczej próbowała. Ręce trzęsły jej się za bardzo. Na twarzy wciąż miała ślady dawnego płaczu. Spojrzała na niego ze strachem, strachem przed utratą pracy, strachem przed kolejną niesprawiedliwością, strachem, że nie zostanie wysłuchana. Ricardo zatrzymał się przed nią. Pierś mu ciążyła. Głos długo nie chciał wyjść. Klaro, widziałem wszystko. Zamrugała. Oczy natychmiast zaszły jej łzami. Panie Ricardo, ja...
Nie, nie tłumacz się, to ja, to ja muszę mówić. Wziął głęboki oddech, serce znowu jakby pękło. Klaro, przebacz mi. Zwątpiłem w ciebie. Ślepo uwierzyłem niewłaściwej osobie. Zawiodłem. Wobec ciebie, wobec mojego syna, wobec naszego domu. Łzy spłynęły po jej policzkach ciche. Nigdy to, nigdy nie chciałam, żeby stała mu się krzywda, wyszeptała drżącym głosem. Wiem, odpowiedział Ricardo głosem łamiącym się. Wiem. I powinienem był wiedzieć wcześniej. Dziecko zapłakało w oddali. Klara instynktownie zrobiła krok i zatrzymała się, jakby prosiła o pozwolenie na oddychanie. Ricardo zrobił ten krok za nią. Klaro, proszę, zaopiekuj się nim. Przyłożyła dłoń do ust, zaszlochała i w końcu po raz pierwszy od tamtego wszystkiego weszła do pokoju bez strachu. Ricardo został w drzwiach. Patrzył, jak Klara bierze dziecko z czułością, z miłością, z instynktem, który miała tylko ona. Benicio uspokoił się w kilka sekund, jakby od zawsze czekał na ten właśnie uścisk. I w tej chwili Ricardo zrozumiał. Klara nie była tylko pracownicą, nie była tylko opiekunką, nie była tylko obecnością. Była sercem tego domu, była bezpieczeństwem, była domem. I cały świat Ricardo zaczął się zmieniać właśnie tam, cicho, nieuchronnie, jak świt, który przychodzi nawet wtedy, gdy noc próbuje się trzymać.